Niebezpieczny sezon na drogach. Wyzwanie dla młodzieży. Prezydent poinformował o swojej decyzji. Tematem ochrona ludności. Dzień dobry, Joanna Jędraszczyk-Kałwak. Witam Państwa w piątek dwudziestego pierwszego listopada i zapraszam na Wiadomości Raciborskie. Sezon jesienno-zimowy w pełni, a to ma swoje przełożenie na drogach. Tragiczne wypadki, które miały miejsce w ostatnim czasie w Raciborzu i okolicach, skłaniają do refleksji nad noszeniem odblasków. W związku z nadejściem jesienno-zimowej aury i skróceniem dnia, Komenda Powiatowa Policji w Raciborzu intensyfikuje działania profilaktyczne mające na celu zwiększenie bezpieczeństwa pieszych. Jednocześnie ostatnie wydarzenia na drogach regionu stanowią dramatyczne przypomnienie o niebezpieczeństwach.
Na terenie naszego powiatu odnotowaliśmy w ostatnim czasie poważne zdarzenia z udziałem pieszych. Między innymi na ulicy Brzeskiej doszło do tragicznego w skutkach zdarzenia drogowego, gdzie w wyniku potrącenia zginęła siedemdziesięciodziewięcioletnia kobieta. Następnie kilka dni później w Rudach na ulicy Rybnickiej odnaleziono ciało mężczyzny. Ze wstępnych ustaleń policjantów wynika, że również mógł on zostać potrącony przez samochód. No i teraz w poniedziałek na ulicy Czekoladowej na przejściu dla pieszych doszło do potrącenia mężczyzny. Został on przewieziony do szpitala na badania. I teraz policjanci będą wyjaśniali szczegółowe okoliczności tych zdarzeń drogowych.
A te wszystkie wydarzenia miały miejsce w ciągu zaledwie kilkunastu dni.
No mamy jesień, te warunki atmosferyczne zmieniają się dynamicznie, coraz szybciej robi się ciemno, pojawiają się opady deszczu, mgły, dlatego my piesi musimy sami zadbać o nasze bezpieczeństwo. My bardzo mocno zachęcamy i wręcz apelujemy, żeby jednak korzystali z elementów odblaskowych. Taka niewielka opaska na rękę, nogę, torebkę może uratować komuś życie i zdrowie.
W odpowiedzi na niepokojące statystyki raciborscy policjanci prowadzą regularne akcje uświadamiające skierowane zarówno do kierowców, jak i pieszych. Jedną z nich jest akcja profilaktyczna Świeć przykładem, noś odblaski.
Mieliśmy kilka już takich akcji, cały czas ona trwa, świeć przykładem, noś odblaski. My w tym roku na Raciborskim Rynku z funkcjonariuszami Wydziału Ruchu Drogowego rozdawaliśmy całkowicie za darmo te odblaski. Szczerze powiem, że wypadła ona bardzo dobrze, szybko się te odblaski rozeszły, ludzie bardzo chętnie do nas podchodzili i korzystali z tego, że mogli dostać taki odblask za darmo. Tylko szczerze powiem, nie jest to droga, droga rzecz. Bardzo łatwo sobie idzie zakupić w każdym sklepie tak naprawdę.
Z zabawkami, takie odblaski już są, ale też przez internet. No, korzystamy z tego internetu, więc możemy sobie zamówić. To jest koszt, jak sprawdzałam, dwóch do pięciu złotych.
A ten wydatek może uratować życie, o czym świadczą statystyki.
Mamy takie statystyki, o sto pięćdziesiąt metrów jest szybciej, kierowca może szybciej zauważyć po prostu takiego pieszego, jak posiada taki element odblaskowy. To nie musi być opaska, to może być nawet, teraz mamy robione ciuchy ze specjalnymi wstawkami odblaskowymi. Sporo dzieci takie, z takich elementów korzysta.
Korzystać powinien każdy, bo mały odblask znacząco poprawia bezpieczeństwo. Warto pamiętać, że w sytuacji, kiedy na drodze panują trudne warunki, a pieszy ubrany jest w ciemne kolory, staje się on niewidoczny dla kierowców. W szkole podstawowej numer osiemnaście realizowany jest projekt pod tytułem Przyszłość zaczyna się w raciborskich szkołach. W jego ramach działa koło humanistyczne, gdzie młodzi ludzie uczą się między innymi podstaw dziennikarstwa. W czwartek pomogli nam w realizacji materiału. dwudziestego listopada gościliśmy w szkole podstawowej numer osiemnaście. Na zaproszenie byłej dziennikarki Raciborskiej Telewizji Kablowej Kamili Besz wzięliśmy udział w warsztatach realizowanych w ramach koła humanistycznego. Zadaniem młodych ludzi było przygotowanie tematu oraz przeprowadzenie rozmów przed kamerą. Ostatecznie powstał materiał dotyczący realizowanego w szkole projektu.
Szkoła e, uczestniczy w projekcie Przyszłość zaczyna się w raciborskich szkołach. Jest to projekt, który obejmuje wszystkie dziesięć szkół w mieście Racibórz. A ten projekt e, trwa od e, czerwca tego roku do roku dwa tysiące dwudziestego siódmego. Nasi uczniowie biorą udział w zajęciach, kołach zainteresowań, warsztatach, szkoleniach. Ma na celu wzmocnić i naszą placówkę, i poszczególnych uczniów, którzy biorą udział w zajęciach ze swoimi nauczycielami.
Tych zajęć jest sporo, jest ich dziewiętnaście. Prowadzi te zajęcia piętnastu nauczycieli, ponieważ są nauczyciele, którzy prowadzą po dwa zajęcia z projektu. Te zajęcia są bardzo różnorodne. One są oparte o zainteresowania i potrzeby naszych uczniów.
Te zajęcia najczęściej są w godzinach polekcyjnych, popołudniowych.
stu sześćdziesięciu trzech uczniów jest objętych tymi zajęciami. To jest angielski, może tak w skrócie, będzie prosto. Trzy zajęcia z angielskiego, z robotyki, zajęcia z zarządzania informacją, z nowoczesnych technologii, z języka niemieckiego. Dla dzieci młodszych też mamy zajęcia matematyczno-przyrodnicze, aż cztery grupy, klasy drugiej, jedna klasa trzecia.
No myślę, że jest bardzo dużo takich zajęć właśnie komputerowych, informatycznych, warsztaty kreatywne, techniczne.
I oczywiście zajęcia z języka polskiego.
Jest to kółko humanistyczne, na których e, tworzymy gazetkę Ekspres Osiemnastki. Jest to dobra mm, okazja, żeby się rozwinąć, żeby nauczyć się wielu stylów pisania, jak napisać, żeby zainteresować czytelnika.
Pomoże nam to też również w egzaminie ósmoklasisty pisanie wypracowań, wywiadów, ogłoszeń.
Uczymy się wielu przydatnych i ciekawych rzeczy.
A co tam jeszcze robicie?
Przygotowujemy się między innymi na egzamin.
Podobają mi się te zajęcia, ponieważ jest świetna atmosfera, można się wiele nauczyć. Nasza nauczycielka, nawet jak są błędy, w moim wypadku często z ortografią, poprawia nas, mówi po prostu, co mamy ćwiczyć. Pomaga nam to w rozwijaniu się i w jak najlepszym napisaniu egzaminu ósmoklasisty.
Są cudowne osoby, pani jest bardzo miła, wyrozumiała i jest naprawdę bardzo fajna atmosfera.
Podoba mi się, ponieważ jest bardzo dobra atmosfera, bardzo ciekawie i realizujemy nasze pasje.
Szkoła dzięki udziałowi w projekcie może pomóc w rozwijaniu najróżniejszych pasji, a to wszystko dzięki dofinansowaniu pozyskanemu przez miasto Racibórz na realizację projektu Przyszłość zaczyna się w raciborskich szkołach.
Udział w takim projekcie jest dużą zaletą tym, że szkoła pozyskuje dużo pomocy dydaktycznych, naukowych. Nauczyciele dostają dodatkowe kwalifikacje i kompetencje, a uczniowie realizują się w swoich pasjach i zainteresowaniach.
Projekt ma na celu podniesienie kompetencji kluczowych, zielonych, innowacyjnych oraz uniwersalnych wśród uczniów dziesięciu publicznych szkół podstawowych w Raciborzu oraz nabycie kwalifikacji zawodowych i kompetencji w zapobieganiu dyskryminacji przez nauczycieli placówek. W sumie w projekcie weźmie udział osiemset sześćdziesiąt osiem dzieci w wieku szkolnym uczęszczających do publicznych szkół podstawowych w Raciborzu oraz stu dziewięciu nauczycieli publicznych szkół podstawowych w Raciborzu. Trwają spotkania władz miasta z przedstawicielami placówek oświatowych. Prezydent odwiedza kolejne szkoły i przedszkola, a po wizycie w przedszkolu przy ulicy Bielskiej wyraził jasne zdanie na temat połączenia placówki ze szkołą podstawową numer jeden. Temat miejskiej oświaty wciąż jest numerem jeden. Przedstawiciele placówek oświatowych, które według pierwotnej analizy zagrożone są zamknięciem czy połączeniem, spotykają się z prezydentem i jego zastępcą, dyskutują z radnymi i przekazują za pośrednictwem mediów apele. Jak zapowiadał już wcześniej Jacek Wojciechowicz, propozycje nie są ostateczne i mogą ulegać zmianom po społecznych konsultacjach.
Tak też się stało we wtorek, kiedy to prezydent opublikował swoje oświadczenie. Czytamy w nim, że po przeprowadzeniu konsultacji społecznych dotyczących planowanych zmian w sieci miejskich przedszkoli i szkół podstawowych, w tym po rozmowach z dyrekcją i nauczycielami oraz po spotkaniach z rodzicami, podjął decyzję o utrzymaniu działalności przedszkola numer dwadzieścia cztery przy ulicy Bielskiej. Propozycja przedstawiona przez Wydział Edukacji miała na celu lepsze wykorzystanie miejskiej bazy lokalowej, jednak po szczegółowej analizie, a przede wszystkim biorąc pod uwagę specyfikę tej placówki, zdecydowałem o rezygnacji z planu jej likwidacji. dziewiętnastego listopada natomiast rodzice, nauczyciele i uczniowie szkoły podstawowej numer trzynaście zjawili się w magistracie na Komisji Oświaty. W kolejnym tygodniu także przedstawimy stanowisko Rady Rodziców tej placówki. Zakończyło się dwudniowe szkolenie z zakresu bezpieczeństwa i ochrony ludności, którego beneficjentami była kadra kierownicza naszego miasta. W Raciborzu odbyło się szkolenie informacyjne skierowane do kadr jednostek samorządu terytorialnego odpowiedzialnych za bezpieczeństwo, zarządzanie kryzysowe i obronę cywilną.
Celem tego szkolenia jest przede wszystkim zapoznanie uczestników z zapisami ustawy o ochronie ludności, z przepisami wykonawczymi do tej ustawy. No, ta ustawa, można powiedzieć, wprowadziła bardzo wiele zmian w zakresie bezpieczeństwa i ochrony ludności w Polsce.
A może pan powiedzieć, jakie to są zmiany?
To są przede wszystkim zmiany dotyczące budownictwa ochronnego, dotyczące zasobów, które będzie musiała posiadać gmina i w ogóle organizacji ochrony ludności i obrony cywilnej w Polsce.
Uczestnicy podczas tego szkolenia dowiadują się, jaki jest podział kompetencji pomiędzy wójtem, burmistrzem, prezydentem miasta, starostą a wojewodą w zakresie realizacji zadań z ochr- zakresu ochrony ludności i obrony cywilnej. Raz, razem z takimi praktycznymi wyjaśnia- wyjaśnieniami, jak te przepisy w praktyce można stosować, wdrażać w życie w toku codziennej pracy administracyjnej na rzecz mieszkańców. Dodatkowo ćwiczenia praktyczne poszerzają nam cały program szkolenia, to znaczy rzeczywiście symulujemy w ramach gry decyzyjnej pewnego rodzaju zdarzenia kryzysowe bądź sytuacje losowe. Staramy się przewidzieć, jak mogą przebiegać scenariusze udzielania pomocy doraźnej, czy również identyfikujemy zagrożenia, które mogą wystąpić na terenie gminy Racibórz wraz z potencjalnymi ich skutkami, a także sposobami zaradzania tymże skutkom.
Celem szkolenia było wyposażenie urzędników i dyrektorów jednostek w niezbędną wiedzę do prawidłowej implementacji przepisów nowej ustawy, zapewniając wyższy poziom bezpieczeństwa mieszkańców w obliczu potencjalnych zagrożeń, a te przykładowe zagrożenia zostały zidentyfikowane podczas warsztatów.
Uczestnicy podczas wczorajszego i dzisiejszego szkolenia Zidentyfikowali przede wszystkim zagrożenia powodziowe, które mogą spotkać mieszkańców, które mogą dotyczyć mieszkańców Raciborza. Skutkiem może być tutaj konieczność zarządzenia ewakuacji, więc dużo rozmawialiśmy na ten temat, ale oczywiście nie obce są nam również anomalia pogodowe, które przynoszą zniszczenia w infrastrukturze, w zabudowie jednorodzinnej czy wielorodzinnej. Więc wszystkie tego typu zagadnienia rozważaliśmy na pomo- za pomocą metody scenariuszowej, a następnie przewidywaliśmy, jak administracja publiczna może wespół ze służbami pomóc mieszkańcom w przejmowaniu kontroli nad tego typu zagrożeniami.
Szkolenie w Raciborzu wpisuje się w szerszy ogólnopolski program uświadamiania samorządów o ich kluczowej roli w nowym systemie ochrony ludności, który ma za zadanie wzmocnić odporność państwa na sytuacje nadzwyczajne. Spotkania informacyjne w tym temacie planowane są także dla mieszkańców miasta.
W najbliższym czasie zamierzamy spotkać się z, ze słuchaczami Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Przeprowadzimy dla nich taką prelekcję na temat właśnie ustawy o ochronie ludności. Jesteśmy również zaproszeni na spotkania z seniorami czy z emerytami w Raciborzu. Będziemy uczestniczyć w tych spotkaniach. Ponadto planujemy w najbliższym czasie uruchomić taką zakładkę na stronie internetowej naszego urzędu poświęconej ochronie ludności, obronie cywilnej, gdzie będziemy zamieszczać potrzebne informacje dla mieszkańców naszego miasta.
A bezpieczeństwo jest tematem, które mocno interesuje mieszkańców. Przy okazji spotkania ze Stanisławem Mrugałą udało nam się dowiedzieć, że obecnie trwa weryfikacja istniejących budowli ochronnych, czym zajmuje się Państwowa Straż Pożarna i Powiatowy Inspektorat Nadzoru Budowlanego, a także przegląd obiektów, które mogą służyć jako obiekty zbiorowej ochrony. Do sprawy tych budowli z pewnością będziemy wracać.
Bo dobrze jest się dzielić.
Bo dla mnie to chwila. Dla kogoś całe życie.
Bo kiedyś tak uratowano moją mamę.
Bo warto być człowiekiem. Bo tętni w nas dobro.
Jest wiele powodów, by oddawać krew. Zostań honorowym dawcą krwi i zachęć do tego innych. Podaj dalej czerwoną nitkę życia.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod Różami, Ogrodowa czterdzieści, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od siódmej do dwudziestej drugiej i w niedzielę i święta od dziewiątej do dziewiętnastej oraz Opawska trzydzieści trzy całodobowa, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu od szóstej do dwudziestej czwartej. W dzisiejszym programie to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę udanego weekendu i do zobaczenia.